Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak, dawno nie było odcinków, trochę nie miałem czasu i trochę nie miałem chęci po ostatnich aktualizacjach, które się zdarzyły w Clash Royale, o czym już mówiłem w poprzednich odcinkach. Natomiast ostatnio trochę powróciłem do Clash Royale, trochę ścigałem się z kolegą o to, kto wbije w wyższą ligę. Także ja wbiłem Royal Championa, mój kolega wbił Championa, także ja jak na razie wygrywam. Także zobaczcie rezultaty tej rywalizacji. Trzy ostatnie mecze, tak jak zwykle, będą to replaye. No i tak, generalnie zacząłem też przez to ostatnio trochę bardziej doceniać te nowe ligi, dlatego że tak jakby w ogóle nie ma stresu związanego z tym, że nie da się po prostu spaść z lig, co wydaje się bardzo fajne i sprawia, że tak jakby chcę coraz do wyższych lig iść i tak jakby się nie przejmuję tym, że spadnę, więc po prostu dużo więcej gram przez to, nie boję się po prostu spaść, co jest całkiem spoko. I może wbiję za niedługo Ultimate Championa, kto wie, być może będę teraz więcej grał w Clash Royale. Rozpoczynamy z tyłu lawą, dlatego że on rozpoczął już batsami, czyli pozbył się już jednej kontry na nas, czyli nam będzie minimalnie łatwiej. Podobno tak się nie powinno robić, natomiast u mnie to na ogół działa. Możemy w ogóle zauważyć, że praktycznie wszyscy grają Dagger Duchess, co dla nas jest raczej dobrze, natomiast są wtedy ciekawe mechaniki, bo nie możemy atakować samym balonem, nie możemy atakować samymi szkieletem dragonami, bo nam je po prostu skontruje. Natomiast jeżeli atakujemy lawę, lawą i całym dużym atakiem, to wtedy Dagger Duchess używa wszystkie swoje noże na lawę i dla nas to jest super. Natomiast w międzyczasie zrobiliśmy atak, który się nie udał. I tutaj widzimy największą słabość tego mojego deku, a mianowicie nie mamy tutaj Fireballa i niestety, ale bardzo ciężko nam się kontruje trzy muszkieterki. Także w tym meczu przeciwnik ma dosyć dużo na nas kontrę. Jeszcze gorzej jest, jak ma dodatkowo eliksir pompę, dlatego że nasz miner nie jest jej w stanie mocno osłabić, gdy przeciwnik ma również Dagger Duchess. Tutaj pozwoliłem zadać sobie obrażenia, dlatego że na ogół w lawie to się opłaca. Być może tutaj się nie opłacało, bo to są dosyć duże obrażenia, natomiast powoli atakujemy lawą z tyłu i zobaczymy, może nam wyjdzie. I w tym momencie przeciwnik postawił pierwszą pompę, co nie jest dobrym znakiem. Natomiast my próbujemy tutaj budować jakiś push z balonem. Balon generalnie jak spuści bombę, to na muszkieterki to jest powiedzmy jakaś kontra. Przeciwnik daje Archer Queenkę, ona nie jest najgorszą kontrą na nas, natomiast na pewno jest irytująca. Także dajemy na nią minera. Na szczęście on chwilowo nie ma eliksiru na trzy muszkieterki, dodatkowo jakieś strzałki i udało się zniszczyć jego wieżę. Czyli jak na razie jest dobrze, natomiast on ma pompkę, więc nigdy nic nie wiadomo. Może mieć teraz mega dużą przewagę w eliksirze i za chwilę zobaczymy. No właśnie, ma nawet dwie pompki, czyli teraz po prostu musimy się bronić. Jeśli przez tą minutę uda nam się wybronić naszą wieżę, to jest easy win, ale zobaczymy. Dałem tam smoki, bo nie chciałem marnować barbów, nie wiem, czy to się opłacało. Z tyłu gościu daje golema, nie jest aż tak źle, bo mam Inferno Dragona, natomiast z kolei jak on jeszcze wesprze tego golema za pomocą trzech muszkieterek, to już mam trochę przechlapane. Także mamy Inferno Dragona i mamy również muszkieterki. I mamy też ewolucję Knighta.
35 sekund do końca, trzeba tylko przeżyć. Chwilowo jest nietragicznie, mogłem sobie dużo lepiej zagrać, jakby te bacy wcześniej skontrować. Natomiast ewolucja barbów przynajmniej dobrze działa. Inferno Dragon już nie żyje, mogłem lepiej go bronić, można było wcześniej dać te strzałki, dlatego że te strzałki, jak widzicie, skontrowały tą muszkieterkę. I teraz niestety skupiła się na naszej wieży już muszkieterka, za późno to zauważyłem. Jak widzicie, 10 sekund tylko zostało, moja jedna wieża padła, już drugiej się nie da wybronić. Ten Inferno Dragon był już dużo za późno i już też nie zniszczę mu kolejnej wieży, gdy on tam dał te muszkieterki. Także poprzedni mecz to już był ostatni mecz, którego potrzebowaliśmy, natomiast teraz znowu musimy wygrać dwa mecze, żeby po prostu mieć tego Royal Championa. Tak jak zwykle będziemy zaczynali lawą z tyłu. Gościu ma zapisy, czyli mogło być gorzej, jeśli chodzi o kontrę na lawę. Nasze smoki bardzo łatwo sobie z nimi poradzą na pewno. I mamy też Royal Rekruty, one na ogół są bardzo irytujące, natomiast myślę, że tutaj nasze Barbariany sobie jakoś z nimi poradzą razem ze smokami. Zapisy spowalniają naszą lawę, czyli nawet trochę nam pomagają. Fireball, natomiast Fireball był już trochę za późno. Teraz po prostu damy nasze barby, żeby był dodatkowo trochę lepszy atak. Przeciwnik oczywiście dał Firecrackerkę, my na nie oczywiście dajemy strzałki. I wychodzi na to, że mamy całkiem ładny atak. Choć w zasadzie nasze barbary zostały już zabite. Także dajemy Minera. Miner na ogół jest bardzo fajny, jeśli chodzi o Dagger Duchess, dlatego że Dagger Duchess jak już nie ma noży, to razem z Lava Pupsami Miner jest w stanie zadać bardzo, bardzo ładne obrażenia. Natomiast gościu dał zapisy, spoko. I ma niestety też strzałki. Strzałki niestety bardzo nas kontrują. Ale mamy przewagę w obrażeniach i dodatkowo mamy bardzo dużą przewagę w eliksirze. Także powinno być spoko. Teraz powinniśmy móc zrobić jeden duży atak i już go zniszczyć. Aha, i znowu atakuje, to jest ciekawe. I teraz znowu nie ma nic na te smoki. Czyli ten jego atak i tak mu raczej nic nie da. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Dagger Duchess jak zwykle zużywa wszystkie swoje daggery na lawę. My dajemy sobie balona, dlatego że czekamy właśnie na strzałki. Dlatego że strzałki potrzebujemy, żeby wbić tam tą firecrackerkę, bo ona będzie bardzo irytująca. Dobra, także teraz dajemy strzałki i niszczymy przeciwnikowi wieżę. Już co prawda nie zniszczymy mu Kinga, ale to trudno. I grając lawą w takiej sytuacji czujemy się bardzo komfortowo, dlatego że jak już mamy jedną wieżę zniszczoną, to możemy nawet oddać mu już jedną wieżę, zniszczyć mu drugą wieżę i tak sobie wygramy. Czyli ten Inferno Dragon był kompletnie niepotrzebny. I czekamy na kolejną lawę. Tym razem przeciwnik ma przewagę w eliksirze, ale to nie jest duży problem, dlatego że my teraz mamy naszą ewolucję Barbarianów, która praktycznie niszczy wszystko, co się da. Dodajemy też smoki, w razie czego, żeby tej wieży nie stracić. I tym razem mamy ewolucję Firecrackerki, która jest strasznie irytująca. Najlepszą na nią kontrą jest właśnie Miner, który niestety zginął. Także będziemy musieli jeszcze dać na nią zapa. Dodatkowo mamy dwóch ewoluowanych Barbarianów. I myślę, że tutaj znowu mamy ładny atak. Jeszcze jeden smoczek sobie przeżył. Przeciwnik znowu próbuje nas atakować, natomiast same jego Royal Rekruci nic nie zrobią, natomiast są znowu piglingi, także one już nam dużo zrobią.
Czyli już de facto mamy po naszej wieży, ale on też ma bardzo mało HP na wieży, także za chwilę ją też zbijemy. Jego piglingi raczej nic nam nie zrobią już do końca meczu, dlatego że jak mamy Kinga aktywowanego, to piglingi bardzo słabo działają po prostu. Także atakujemy lawą, to już powinien być nasz ostatni atak. No, gościu oczywiście też próbuje atakować, natomiast my znowu mamy ewolucję, także nam ona po prostu wszystko zniszczy, cokolwiek chciałby zrobić przeciwnik. Są też piglingi, one znowu nic nam nie zrobią, w razie czego dam też strzałki, żeby być pewien, że nic nam nie zrobią. Natomiast już na wieży przeciwnika jest tak mało HP, że jeden barbaranek już to dobił. Dobra, także został jeszcze nam jeden meczek do wygrania. Jak na razie jesteśmy tam, gdzie zaczęliśmy. Jeden mecz przegraliśmy, jeden mecz wygraliśmy, natomiast myślę, że następny mecz uda nam się wygrać, dlatego że inaczej ten odcinek by nie powstał. Kolejny mecz z piglingami i oczywiście wtedy tego nie wiedziałem. Natomiast jak zwykle zacząłem sobie lawą z tyłu. Powiedziałbym, że ostatnio bardzo rzadko to nie pasuje. Natomiast znowu atakują nas piglingi, także jak zwykle po prostu barbarianki. Barbarianki bardzo dobrze atakują piglingi. I znowu widzimy, że gościu ma też Royal Rekrutów, także widzę, że bardzo podobne deki. W ogóle to jest taki film trochę, że w gruncie rzeczy w ostatnim mecie wszyscy grają tym samym. Zwłaszcza jak są to dużo wyższe ligi. To tam po prostu wszyscy grają metą. I nie ukrywam, że jest to trochę nudne. Na przykład lawy chyba ani razu nie spotkałem. Także jest to nie za fajne. Natomiast jak na razie idzie nam bardzo fajnie. Resetujemy przeciwnika, żeby nasz Inferno przeżył. Natomiast gościu ma strzałki, także i tak nie przeżył. Natomiast mamy już bardzo ładne obrażenia. Aha, jeszcze w ogóle dlaczego to w ogóle powstało? Dlatego, że na początku chciałem mieć po prostu Grand Championa, natomiast później był sobie Gold Rush i z tym Gold Rushem wygrałem 9 meczy pod rząd. Potrzebowałem 10 meczy wygrać pod rząd, żeby dostać się do tej ligi. Natomiast się nie udało. Natomiast stwierdziłem, że skoro już te 9 meczy wygrałem, ostatnio później przegrałem, później znowu kilka meczy przegrałem i kilka meczy znowu wygrałem i widzicie tak jakby ostatnie tego efekty. Dobra, także ładnie udało nam się skontrować przeciwnika. Myślę, że to nie będzie aż taki trudny mecz, jak na razie z tego co widzę. I też grałem ten mecz, więc wiem, że on nie był taki trudny. Także dajemy smoki, które atakują przeciwnika, ładnie bardzo niszczą tamto Flying Machine. Dodatkowo mamy Barbaranę na jednej wieży, lawa niszczy drugą wieżę, dodajemy jeszcze minera, w razie czego, żeby dobić tamtą wieżę. I przeciwnik już de facto ma zniszczone dwie wieże, czyli już to jest de facto GG. Dlatego, że jak mamy już jedną wieżę, to gościu się już poddał. Dlatego, że już de facto nic nie może zrobić, jego siła ognia, jego wieżyczek jest po prostu za mała i zbyt łatwo da się przegrać. Także gościu od razu się poddał. Także to był w miarę szybki meczyk, całkiem przyjemny jak na ostatni meczyk. Także czy będę chciał następną ligę wbijać? Być może. Zobaczymy, jak mi się uda. Ultimate Champion jest raczej już nie aż taki prosty. Natomiast zobaczymy. Także ja wam dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.